W finale trzeciego sezonu rozgrywek Beach Spartan Cup wzięło udział siedemnaście par męskich, sześć duetów kobiet i dziesięć par mieszanych, czyli mikstów. Coraz większa liczba uczestników siatkarskich zmagań na piasku przekłada się na coraz wyższy poziom sportowy.
Turniej finałowy w tym roku był jeszcze bardziej wyrównany niż w latach ubiegłych. Jednak to Romek Andrys już po raz drugi pokazał klasę i świetną formę, pokonując razem ze swoim partnerem oczywiście Marcinem Brzezińskim, pokonał w finale bardzo silną parę w składzie Tomasz Józefowicz i Adrian Zdebel. Ostatnie miejsce na podium przypadło młodszemu z braci Andrys i tutaj Romek okazał się nie tylko dobrym zawodnikiem, ale jak widać także nauczycielem.
Młodszy z braci Andrysów na najniższym stopniu podium stanął wspólnie z Adamem Maniosem. Nie było niespodzianki w turnieju kobiet.
Bezkonkurencyjne w tym sezonie były Agata Łas i Paulina Sobolewska. Były zdecydowanym faworytem w turnieju finałowym i nie zawiodły swoich kibiców, pokonując parę z Poznania, Dagmarę Świetlicką i Małgorzatę Przerwę. Trzecie miejsce na podium przypadło Oli Kwiecińskiej i Beacie Szulgowskiej.
W rywalizacji mikstów zwyciężyli Karolina Olszewska i Maciej Chojka. Trzecią edycję turnieju po raz pierwszy rozegrano na terenie kąpieliska Morskie Oko. Wszystko wskazuje na to, że siatkarze zagoszczą tu na dłużej.
Mamy dwa nowe boiska, zobaczymy, może rozwiniemy się o dwa kolejne, ale jak na razie i tak wydaje mi się, są to najlepsze boiska we Wrocławiu, ponieważ są nowe, mamy nowy sprzęt, nowy piasek, wszystko jest profesjonalnie zrobione, także wydaje mi się, że w przyszłym roku będzie tylko lepiej.
Podczas turnieju finałowego Beach Spartan Cup dwa tysiące dwanaście przyznano także wyróżnienia indywidualne. Tytuły M V P zawodów trafiły do Pauliny Sobolewskiej oraz Romana Andrysa.